Policja ostrzega, by zdjąć nogę z gazu.
Im większa prędkość, tym mniej czasu pozostawiamy sobie na reakcję, na zareagowanie na to, jak inni użytkownicy dróg się zachowują.
Zmorą jest także prowadzenie pojazdów pod wpływem alkoholu.
Ostatnio w województwie podlaskim mieliśmy dwa takie przypadki, w których zatrzymaliśmy kierowców mających w organizmie około 4 promili alkoholu.
Wielu Polaków dziś rozpoczęło długi weekend. Spodziewać się możemy nie tylko wzmożonego ruchu na drogach, ale także częstszych patroli policji.
Będą sprawdzać przede wszystkim trzeźwość, prędkość, z jakimi poruszają się kierujący oraz stan techniczny pojazdów.
Kontrole przeprowadzane będą na drogach w całej Polsce. Wyjeżdżając z domu na kilka dni warto nie tylko dobrze zaplanować podróż, ale także zabezpieczyć swoje mienie, by nie kusiło potencjalnych włamywaczy i złodziei.
Dobrze zamknąć okna, dobrze zamknąć drzwi wejściowe, upewnić się, że nie pozostały uchylone lub niezabezpieczone jakieś okienka piwniczne, wejścia gospodarcze, którymi taki złodziej mógłby się do naszego mieszkania dostać.
Przy dłuższych wyjazdach dobrze jest również zamknąć dopływ mediów, wody, gazu i prądu, by uniknąć przykrych zdarzeń losowych.
W nowej